Witam Was serdecznie, MaxPayne.pl przedstawia Dragon Ball Z Kakarotto. No i zebraliśmy już 7 kryształowych kul. Pora zacząć, to znaczy wyzwać tego smoka. Także w kolejnym odcinku Wam tutaj pokażę kolejne moje życzenie. Powinno być kolejne życzenie, nie cały czas te pierwsze. No i oczywiście już tutaj były wzywany ten smok w sprawie właśnie kul Z, bogactwa, rzadkich przedmiotów, Radima, Napy. Szkoda, że nie można jeszcze raz ich właśnie wyzywać, te osoby, więc wyzywamy Doriana jako kolejne nasze życzenie. Wzywaj Shenrona. Tak jest.
どんな願いも叶えてやろう。さあ、願いを言え。
Dorian został ożywiony w obszarze Wyspy Południowej Wschodniej. Dobrze, no to przenosimy się tam. Smocze kule zostały rozrzucone po świecie. Trzeba będzie czekać kolejne te 19 minut, żeby nazbierać sobie z powrotem te życzenia, ale warto jeszcze tutaj sobie prześledzić mapkę, gdzie ten Dorian mi się tutaj... A jest, on tutaj właśnie się uaktywnił, czyli Żółwia Chata. Przejdziemy zatem do tej walki z Dorianem. No jesteśmy, ale musimy tutaj go sobie namierzyć. Czy on tam jest? Nie. Tam. On jest dokładnie tam.
人造人間がどんな やつかわかんねえが、オラの強さ 試してみてえな。
Więc sobie polecimy. O, jest, jest, jest. Nawet widzę. To jest ta misja chyba.
な んか嫌がんな。さっさと片付けちまうか。
Ale tutaj chyba... Ktoś chyba chce ze mną walczyć. Muszę uciekać od niego. Bo chcę właśnie tą misję sobie tu przejść.
なんか 嫌が んな。さっさと片付けちまうか。
Jakoś nie chce mi się walczyć.
ちょや。
O kurde. Dobra. Kamehame. Pięknie. Dobra, zamieniamy się w Super Saiyana. Rozwalony. Kogo jeszcze tutaj mamy? Czacho Robota. Ale mi tutaj przyłożył. Goku, przemieniaj się. Tak jest. Ostateczny cios. Hame, hame, ha. Pięknie. Super wykończenie.
A, pora tutaj zobaczyć tego Doriana, tą misję właśnie z nim związaną. Ale gdzie on to jest? Muszę sobie go tutaj oczywiście zobaczyć.
へへへ。いいもん手に入れたな。
Chyba on tutaj jest. Tak jest, on tutaj właśnie jest. To widzę, że chyba tutaj mi nie pokazuje dokładnie mapa, że on właśnie tu się znajduje. Chyba muszę inną postacią tutaj wejść do tej misji związanej z Dorianem. Wymienię sobie po prostu postać i po prostu jeszcze raz tutaj wejdę. No i więc dobrze, zamieniłem sobie kolejną postać, żeby tutaj wykonać tą misję związaną właśnie z życzeniami smoka, z tymi kryształowymi kulami. Oczywiście tutaj Son Gohan ma naprawdę spory poziom, ma tutaj bardzo ładny strój od właśnie Piccolo. Także przechodzimy do tej misji związanej właśnie tutaj z Dorianem. Nie chcesz już być łotrem?
え？
He, o czym ty gadasz do diabła? No i mamy kolejną misję właśnie z Dorianem. Ja właśnie pamiętam, jak go Son Gohan mały uderzył właśnie z kopa w twarz, żeby ratować właśnie małego Nameczanina. To było właśnie w Zetce. Dorian został ożywiony za pomocą smoczych kul. Idź go pokonać i dopilnuj, żeby przestał podążać drogą zła. Czyli musimy go na dobrą ścieżkę dać. Także zauważyłem, że właśnie podczas tych misji z kryształowymi kulami jest taka fajna sprawa, że źli się teraz do nas dołączają.
お いおい。
Coś ty za jeden, co? Nie mam czasu na takich pokurczy jak ty. Właściwie to ja się spotkaliśmy już na planecie Namek. Racja. Wtedy nie było jeszcze Super Saiyanem.
え？
Co ty? Mamroczesz do diaska? Zaraz. Powiedziałeś Namek?
ほう。
To ty jesteś tym szczeniakiem, który mi wtedy dołożył, prawda? Zasłużyłeś sobie na to tym, co zrobiłeś mieszkańcom Namek.
ちくしょう。
Dlaczego mam słuchać takiego żałosnego mięczaka jak ty? Gołymi rękami oczyszczałem całą planetę i to sam mogę zrobić z tobą, śmieciu. W takim razie czeka cię brutalna pobudka. Teraz jestem o wiele silniejszy. Tak, moim zdaniem wciąż wyglądasz jak mały patafian. Jeśli mi nie wierzysz, to spójrz na swój detektor.
A myślałem, że tutaj się jednak zamieni z Son Gohan Super Wojownika, ale tylko widzę, że tą niebieską aurę.
なんだと。
O, pękło, co? Co do... Proszę. Widzisz, jak jestem silny? Dekretu się zepsuł albo coś. Niemożliwe, żebyś był tak silny. Szlag dość tych bzdur. Przejdę od razu do tłuczenia. No, zobaczymy ten koniec. Jaki? Ja nie wiedziałem, że on będzie taki daremny. Zaś obiecuję, że nigdy się już nie zrobisz już nic złego.
待て。
Ja obiecuję. Od tej pory będziesz używał swojej mocy, żeby czynić dobro. Ech, oczywiście. No i żeśmy Dorianowi, to znaczy się, wybili z głowy zło. Teraz właśnie będzie po naszej stronie. No sporo, 38 tysięcy mamy tutaj dodatku. No i to bardzo ładnie wygląda. No i akurat ten Dorian będzie przypisany do naszej społeczności. Jeszcze tutaj możemy z nim porozmawiać.
さすがにもう悪さはしないよね。
A gdy tak długo unika walki na serio, chyba naprawdę się rdzewieje. No to ładnie. Mamy już tutaj odblokowaną tą misyjkę właśnie na tej tutaj wysepce właśnie z tym Dorianem. No i oczywiście jak Wam się podobał ten odcinek, możecie mnie zasubskrybować, dać łapkę w górę. Także do zobaczenia, do następnego odcinka odnośnie życzeń smoka.